Słuchajcie, mam świetną grę, nazywa się Shotgun. Jeżeli mnie słyszycie, zobaczcie, to gra jest tak jakby można grać w dwie, trzy, cztery osoby. Mamy do dyspozycji tylko broń. No i próbujemy się wyniszczyć. Gra naprawdę świetna. Tu są młode osoby, które też grają. Yy, można to pobrać z tej stronki. Tu jest również jakaś inna gra na Commodorka. Frogs D R W Euro kropka com. Zajrzyjcie. Na pewno to się Wam spodoba. Ja oczywiście po-, pobiorę tą grę. Gra jest do pobrania. Poznacie ten tytuł. Dajcie znać. Kolejną grą, którą tu widzicie, jest skaczący pomidor, słuchajcie. Mamy tutaj do wygrania. Ja już gdzieś taką grę widziałem podobno. No ale jak tu jak widzicie, jest ta gra tutaj dostępna też na Gamescomie, można grać. Jest tu do-, dość sporo gier, sporo retro gier i to naprawdę robi frajdę. Jak słyszycie, niektórzy grają tu obok. Tu na przykład mamy Commodorka, starego Commodorka C sześćdziesiąt cztery, zobaczcie na to. Tu mamy Daytonę połączone chyba z dwadzieścia stacji, słuchajcie, roboczych. To wszyscy mogli grać online. Tu mamy też również automaty i flipery. Zobaczcie, automaty i flipery. Tutaj poznajecie na pewno reklamę Pac-Mana. Bastian, to jest dla ciebie. A zapisz, jak troszkę w to grałem, jak długo?
Jakąś nową grę, nie wiem, nie znam jej. Wychodzi raczej na Super, na N E S a i wygląda całkiem przyjemnie. Dobra, co mamy tutaj jeszcze? Mamy coś na Sega Saturn, nie, na Dreamcast, zobaczcie to. Oraz na Sega Genesis. Gra nazywa się Metal Dragon. Dalej mamy coś ciekawego, chyba to już pokazywałem na moim kanale, przypominam też sobie. Aha. Oh, I'm waste my time. Good work, dobra. Instynkt. I coś podobnego chyba do G T A, nie wiem, jak się to tak nagrywa, zaraz nazywa, zaraz zobaczymy. I zobaczcie, tu masz wystawkę niektórych gier na Dreamcasta i tak dalej.
Jeżeli mnie nie słyszycie, wybaczcie, tu jest bardzo, bardzo głośno. Kolejną grą, którą tu mamy, jest znowu Sega Dreamcast. Znowu jakaś gra na Genesisa. Graficznie wygląda ciekawie, spróbuję zagrać.
Aber ganz wichtig ist, glaube ich, der Aspekt, dass man sich beim Retro-Gaming in eine Zeit zurückversetzt, in der das vielleicht erst gerade angefangen
Już, już leci.
Das ist
No jak Barbarian.
Zum Beispiel den Journalstadt
Das ist wie wenn ich heutzutage Tetris spiele, dann denke ich an das erste Mal, als ich Tetris gespielt habe.
Coś jak Ghosts and Goblins i Barbarian razem wzięty.
Oder wenn man heutzutage sein Neo Geo Mini zu Hause sitzt,
Następną grą, której jest jakiś gościa gra na Super Nintendo.
in der mal drin war und das alles noch was wirklich Besonderes war und diese Industrie gerade erst hochgekommen ist.
Jak sami widzicie, jest tutaj dużo nowych gier, które wyjdą na nasze retro sprzęty. Tu mamy Super Nintendo. Tą grę chyba wam pokazywałem już na moim kanale. Mamy tu też N E S-a, Micro Mage.
Bei etwas dabei war und damals
I to coś dla fanów arcade'ów, czyli mamy tutaj Shadow Games.
auf jeden Fall eine komplette Gegenkultur zu erkennen
Zetnij, Bastian. Nagrywasz? Dobra, takie sobie.
Dużo gier strategicznych, dużo gier starych, ale dobrych. Jak również dziewczyny, które wyglądają bardzo apetycznie. Jest dużo osób, które się, są poprzebieranych, wyglądają genialnie. Musicie sami zobaczyć. No, mamy na przykład Tekkena trójeczkę. Tu jakąś grę, której tytułu nie znam. No i oczywiście chyba Sonic, który każdego, każdy z nas zna. Te retro gry, jeżeli kojarzycie Need for Speed. Mam też retro sprzęty, tu gościu gra na Commodorku z ciekawą klawiaturą, sami zobaczcie. Tu mamy kolejny Commodorek. Tu mamy cały rząd Commodorków. I oczywiście klasyka Sam's Journey. Giana Sister. Nowszej generacji dzieciaków, jak sami widzicie, Guitar Hero. Tu mamy znowu jakieś nowe gry. Grę na Super Nintendo. Kolekcję Super Nintendo Switch. To jest Super Nintendo. Nintendo Switch.
Również na C sześćdziesiąt cztery, zobaczcie na to. Wygląda jak Bomberman. Mamy jakąś grę na Dreamcasta. No i oczywiście klasyka, czyli Mario Kart. Następnie mamy kolejne gry, na przykład Boulder Dash. Ktoś coś o tym wie? I coś świetnego na Amigę tysiąc dwieście. Oczywiście Johna. I chyba widzę, że niektóre gazetki z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Na Game Boya pod nazwą Diffused. Sterowanie jest za pomocą nóg, słuchajcie. Gry na PlayStation dwa i oczywiście nowy O S, O S S C, słuchajcie. Oczywiście gra Metal Slug.
O tym O S S C trzeba było pomyśleć, może jest tak dobry jak yy, Meduza. Chociaż Meduza jest nasza krajowa, tak więc wydaje mi się, że jest o wiele, wiele lepsza. Tę grę tą już wam pokazywałem, tą gra pomidorkami.
Tu jest bardziej agile.
Jak nazywa się ta gra?
A rzeczywiście. Dlatego przegrywam.
Tu oczywiście mamy Need for Speed. Jak sami widzicie, dużo tu się dzieje, jest bardzo głośno i nie wiem, czy mnie w ogóle słychać. Zobaczcie, kolejne stanowiska i kolejne gry. O tych pomidorkach już wspominałem. W tą grę już graliśmy razem na samym początku. Wejdźcie, odwiedźcie tą stronkę, będziecie na pewno mogli zagrać tą grę, bo naprawdę jest ciekawa. I tutaj mam jakąś grę w stylu Froggera, ale z grą oczywiście do przejścia, zabrania piwa z lewej na prawą stronę. Grę można oczywiście również zagrać w wersji mobilnej, skanując ten Q R code. Tu już byliśmy, ale powtórzę jeszcze raz, ta gra, której pokazywałem wam na samym początku mojego materiału i gra, którą na pewno spodoba się Atari Retrofanowi. Wszystkie gry są darmowe i do pobrania normalnie z tej strony. Panów Turricana.
A cofając się, słuchajcie, możecie zobaczyć, że mamy tutaj postać z Turricana. Ja możliwe, że wezmę sobie jedną plakietkę z Turricana, bo jest genialna. Grę Arcade, słuchajcie, Turrican. Kolejna gablotka. Spróbuję swoich sił w Turricana. Oryginalne flipery albo pinballe. Jest tego oczywiście o wiele więcej, ale zobaczcie tą grę. Nikt chyba raczej tej gry nie zna. Po prostu koszykówka. W te gry już wam pokazywałem, ale pokażę raz jeszcze. No i oczywiście Daytona w multiplayerze. Genialne zrobione obrazki trójwymiarowe, naprawdę świetne, zobaczcie to sami.
Do gier i więcej przyjemności z grania. Zobaczcie to sami. Jak sami widzicie, wszystkie automaty są okupywane przez maniaków grania. Gry na przykład na Amigę, klasyka, czyli Lotus. Blues Brothers. Tu mamy kolejne maniaków. Zobaczcie, Amiga C D trzydzieści dwa i chłopaczek młody gra w strzelankę. No i oczywiście Bomberman. Kolejne gry i kolejne przyjemności. Sami zobaczcie. Amiga sześćset. Coś dla maniaków Atarynki. No i A pięćset Mini. Tu mamy jakąś nową grę. Zobaczcie ten kontroler, jak jest krowiasty. Czy tak właśnie powinien wyglądać retro pokój gracza? Dwie kanapy, konsola i przyjemność z grania.
Tu mamy jakąś gazetkę Amiga Future. O tej grze już wam wspominałem. Nie wiem, czy można ją wziąć, czy też nie, ale chyba tak. Przechodzimy dalej. Oczywiście znowu powrót do S N E S-a, Segi i innych konsol. Klasyka, czyli Donkey Kong. Tu mamy sklep reklamujący się sprzę-, osprzętem do retro naszych gadżetów, retro sprzętów. I oczywiście granie. Jest tego tak dużo, że trudno mi popisać już, gdzie już byłem, a gdzie jeszcze nie. Zobaczcie to. Młody chłopaczek jedzie traktorem. No i chyba tutaj już byliśmy. Jest tutaj dużo ciekawych nowych gier. To już wam pokazywałem, Retro P C. Atari Retro Fan by się ucieszył z takiego komputerka, którego tutaj macie na, na waszych ekranach. No i oczywiście gra StarCraft. Prawda, czyli śpiewanie na ekranie.
Wam pokazywałem, ale na pewno odwiedźcie tą stronkę retro spiel kropka com.